<laughs> Fajny Zbychu ten żart. <laughs> Kurwa, to też. <laughs> Mm. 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 Ech, już tak długo się śmieją. Jezu, jacy nawaleni są. Wreszcie skończyli. Sebix! Przestań mi kurde nazywać Sebix. Dobra, dobra, uspokój się. Seba. Co ty kurwa powiedziałeś? A po cholerę ci te słuchawki? No właśnie widziałem, jak kolega właśnie walczy z tymi skibidi toaletami i właśnie potem wzięły tam skądś to jakoś toaletę i zaczęli śpiewać tymi skibidi Bob jest jest i nagle wchodził do tej toalety i się zmienił, więc założyłem słuchawki, żebym się nie zamienił w jedno w nich. A masz jedno parę słuchawek dla mnie? Tak, Seba, trzymaj. Dzięki, Zbychu. Nie ma za co, Seba. Dobra, przestańcie ze sobą sflirtować. Kto to powiedział? Ja. Ech, ech, ech. Ej, kuźwa, czy to jest ten chłopek z płukaczką? Ja pierdolę. Czemu oni ciebie tak nazwali? Ech, bo mam spłukaczkę, nie widać. Debilu. Dobra, skry mordę. Hi.